Mądrość zaczyna się od momentu dostrzeżenia własnej głupoty. Duchu Święty, spraw, czyń cuda, abyśmy dostrzegali swoją głupotę w prawdzie, uczciwie. Ale trzeba przeżyć ileś lat, by ten moment się zjawił i by z nim zjawiła się pokora. Przybądź, Duchu Święty, z pokorą. Wtedy czas zamilknąć, bo i tak nie da się wyrazić słowami tego, co najistotniejsze, co może objawić tylko Bóg, gdy się Go słucha i pragnie. Duchu Święty, zamknij nasze usta, wycisz nas. Otwórz na objawienie prawdy o nas. Spraw, abyśmy usłyszeli, co chce powiedzieć do nas Bóg, Ojciec i Jezus i Ty. I nie potrzeba mówić, bo każdy i tak może przyjąć tylko to, co zmieści się w jego sercu i jego pragnieniach. Kochani, zauważmy jedną rzecz. Często, gdy ktoś się nawet dzieli tym, co przeżywa, gdy doświadczy łaski Bożej czy swojej nędzy, nawet gdy słuchamy, to bardziej byłoby wskazane, aby milczeć, by nic nie dopowiadać, lecz przyjąć. Bo tak jak napisała Alicja, tak jest. Spójrzmy prawdzie w oczy. Każdy może przyjąć tylko to, co zmieści się w jego sercu i jego pragnieniach.
Zamilknąć też wobec siebie samego, siebie samej. Zamilknąć po to, żeby słyszeć Boga. Tak być wyciszonym wewnętrznie, by tylko Bóg do nas mówił. Mądrość zaczyna się od momentu dostrzeżenia własnej głupoty. Ale trzeba przeżyć ileś lat, by ten moment się zjawił i by z nim zjawiła się pokora. Wtedy czas zamilknąć, bo i tak nie da się wyrazić słowami tego, co najistotniejsze, co może objawić tylko Bóg, gdy się go słucha i pragnie, i nie potrzeba mówić. Bo każdy i tak może przyjąć tylko to, co zmieści się w jego sercu i jego pragnieniach. Duchu Święty, pokaż nam naszą głupotę, prawdę o nas.